Myślę, że jest to spektakl, który zadaje pytanie o aktywność obywatelską. I to jest, myślę, dla mnie najważniejsze pytanie o to, jakie są formy tej aktywności obywatelskiej, jakie z tych form aktywności mają sens, jakie działania mają sens, w jaki sposób powinniśmy je podejmować, czy w ogóle powinniśmy je podejmować. Codziennie każdy z nas sobie zadaje takie pytania. Często myślę, że one też pozostają jakoś bez odpowiedzi. Dla mnie osobiście i myślę, że też to gdzieś jest w tym spektaklu, że bardzo ważne jest takie codzienne praktykowanie oporu, po prostu. Niezależnie od tego, czy cel jest bardzo blisko, czy cel jest bardzo daleko, czy w ogóle jest osiągalny, czy nie. Ja raczej też tak mam w życiu, że staram się ten opór praktykować każdego dnia na wielu, wielu poziomach i myślę, że to jest bardzo gorący i aktualny temat. Oczywiście staramy się tego nie robić w sposób jakiś nachalny, mówię tutaj o języku teatralnym, tylko taki, który rzeczywiście, mam nadzieję, będzie dawał do myślenia i Państwo sobie postawią te pytania i być może za jakiś czas będą umieli sobie udzielić na nie odpowiedzi. Patty w Obywatelce Kane, naszym spektaklu w Narodowym Starym Teatrze w Krakowie, mówi takie zdanie: chcę świadków, nie widzów. Zapraszam Państwa, żebyście byli naszymi widzami i być może staniecie się również świadkami. Bardzo na Was tu czekamy na dużej scenie, na Placu Szczepańskim.